Witajcie moi drodzy. Dzisiejszy wideolog będzie trochę różnił się od poprzednich, gdyż jadę na spotkanie z Unique Silver Motovlog. Będziemy omawiać pewne szczegóły odnośnie współpracy, a poza tym poznać się, bo latamy w tych samych okolicach, więc fajnie jest się poznać i, i polatać troszeczkę razem. Na pewno jakiś materiał razem sklecimy, coś fajnego z tego będzie, na co już w tym momencie zapraszam.
Tak więc spotkanie się udało. Bardzo fajny chłopak. Sympatyczny jegomość. Właśnie pomyśleliśmy sobie, że przejedziemy się troszeczkę po okolicach. W końcu latamy w tych samych rejonach. Powiem, że bardzo ładna jest ta jego T Z R-ka. W lusterku się <laughs> prezentuje jak rasowy motocykl. Poza tym jest nawet duża. Myślałem, że myślałem, że to będzie jak pięćdziesiątka, taka, taka jak, jak te chińskie. Ale, ale całkiem spory motocykl. Sprawia wrażenie, e, że ma większą pojemność. Tak więc e, myślę, że na chwilę, na chwilę obecną zaprzestanę tego monologu i oddamy się przyjemności podróżowania.
A to pieseł jaki.
Śmieszny piesek nam wyskoczył na drogę. No, to witajcie. Jedziemy sobie z Wizardem. Trochę porozmawialiśmy. Bardzo miłe spotkanie. Teraz robimy sobie taką rundkę tam Piaseczne okolice. Szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie on mnie prowadzi do końca. Nigdy tutaj nie byłem.
Kolega Unique Silver ma, ma dosyć poważny problem. E, obecnie tego T Z R-ka ma pięćdziesiąt centymetrów, czyli jest e, normalnie legalnym motorowerem. Chciałby zmienić na coś większego, ale jego druga połówka no niestety e, stawia opór. Stąd też wpadłem na iście szatański pomysł w ramach pomocy, yy, jaką dają sobie motocykliści. I myślę, że trzeba będzie ten iście szatański plan wykonać.
<laughs> Nie ta prędkość. <laughs> Wolno.
Wpadłem na iście szatański pomysł.
Mianowicie?
Yy, czy twoja dziewczyna ogląda twoje vlogi?
No. Nie, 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 nie. Nie, w życiu. Nie, słuchaj, nie.
Ty, gaz tu nie działa. O
<laughs> Tylko musisz e, dużo gazu dać, jak startujesz, z wysokich obrotów, bo inaczej ją zamuli.
No dobra, już rozumiem. To ty natomiast trochę mniej gazu.
<laughs> No, domyślał się.
No.
Przypomniały mi się lata motorynki.
Swoje waży, skubany.
Co?
Że ciężki jest cholernie.
dwieście kilo!
No ten sto dwadzieścia, tak?
<laughs>
<laughs> Nie, no fajnie.
To co? To do tamtego parkingu?
Nie. <laughs> Nie, rozwalę ci jeszcze. Ale łatwo się na nim rusza, spoko.
To jest bardzo fajny motocykl na pierwsze moto.
Bo wiesz co, bo Triumfem tym tysiąc pięćdziesiąt z Sprintem S T jeździłem, takim ciężkim turystykiem. Nie wiem, czy go kojarzysz. To on, kurna, tak gaśnie, nim jest tak ciężko jakoś ruszyć, nie, nie wiem. A tak samo tym, e, tą Hondą taką, co jest na sto dwadzieścia pięć teraz, nie wiem, czy kojarzysz, to jest jakieś C F B, czy jakieś takie gówno.
Naked taki?
Tak, takie, no takie dziwne, takie dziwne po-, pokradło takie.
C B, no. Mhm.
To ja tym w ogóle nie mogłem ruszyć. Ja wcześniej...
Tak jak ja tym teraz.
<laughs> A co, zgasł ci?
<laughs> Nie. <laughs> Nie, ale wiesz.
<laughs> Znaczy, jego trzeba piłować, bo on coś mu właśnie ten gaźnik jest źle wyregulowany i między pięć a sześć on przerywa.
No nie.
On nie, nie łapie obrotów, nie wiem dlaczego.
Mhm.
No ale co sprzęt, to sprzęt, no. Ale tutaj strasznie tak jakoś...
Ale śmieszne.
No właśnie.
Wiesz co?
No zga-, dobra.
Bo cię nie słyszę. <laughs>
Eee, u ciebie jest strasznie jakoś tak blisko ta y, noga do zmiany biegów.
Ja tak sobie wyregulowałem. Ja lubię po prostu, bo jak jestem w złożeniu, to wiesz, to nie jestem w stanie tej nogi tak wygiąć, żeby biegi w górę wbijać.
No. Aha.
I dlatego ja ją mam y, strasznie nisko. I skróciłem sobie, żeby wiesz, delikatne te ruchy były.
No właśnie, wiesz, tak siadam i tak, kurde, <laughs> gdzie to jest?
<laughs> To tak jak ja u ciebie szukałem, że tak daleko, nie?
No ale u ciebie mięciutko wchodzą te biegi strasznie, bo u mnie to tak słychać, tak... tak nie?
Nie, nie, dobrze jest.
No mi się wydaje, że tak mięciutko. Chociaż u ciebie wydech zagłusza, tak? Nie słychać. <laughs> Jak dźwignia chodzi.
<laughs>
<laughs> Nawet nie słychać mojego.
<laughs> Masakra, co?
No na dłuższą metę to trochę męczarnia. <laughs>
No.
Tak więc już po spotkaniu bardzo miło, przyjemnie. Myślę, że myślę, że udało się mi skłonić go do, do zakupu czegoś e, mocniejszego. Wiadomo, nie chodzi o to, żeby ktoś tam e, miał, bo miał te więcej koni. Tu chodzi o to, żeby, żeby po prostu bezpiecznie podróżować i nie zawsze mniejsza liczba koni, mniejsza pojemność e, jest równoznaczna z bezpiecznym podróżowaniem. E, Żeby tutaj w Warszawie, żeby włączyć się do ruchu, gdzie, gdzie to wszystko, to, to życie jest dosyć szybkie, wiadomo, trzeba, trzeba mieć, że tak powiem, czym przycisnąć. Nie chodzi tutaj o to, żeby, żeby w dziewięć sekund robić dwieście, bo, bo to też, <laughs> też nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu móc pewnie, bezpiecznie włączyć się do ruchu gdzieś z ulicy podporządkowanej, żeby nie stwarzać zagrożenia nie tylko dla siebie, ale również dla innych uczestników drogi, ponieważ takie wyjeżdżanie sprzętem, który ledwo się zbiera, no może skutkować tym, że ktoś po prostu wjedzie. No i dlatego, dlatego mówię, szybszy sprzęt nie zawsze znaczy to, że jest, że jest bardziej niebezpieczny. I, i tym, tym akcentem e, chciałbym zakończyć dzisiejszy nieco specyficzny vlog e, z, z kolegą Unique Silver Motovlog. I jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, jak i zarówno yy, kanał Unique'a. I cóż, no do następnego, trzymajcie się, hej!